Cześć! W tym odcinku rozważamy sobie kolejne zadanie. W tym wypadku też mamy do czynienia z funkcją, natomiast mamy też tu logarytm. Czyli wiemy, że mamy funkcję, która ma wzór f od x równa się logarytm o podstawie sześć z x. Czyli wartością naszą f od x będziemy wyznaczać tak, zgodnie z zasadą z logarytmów, że nasza wartość, możemy sobie to tak zapisać, to będzie jakaś wartość, nazwijmy ją c, która będzie wynikała z tego, że sześć, czyli nasza podstawa do potęgi właśnie tej c, musi nam dać x. Czyli wartość funkcji f dla argumentu trzydzieści sześć jest równa sześć. Czyli co? Mamy założenie, że f od x będzie takim c, czyli to ma nam się niby równać sześć, tak, że jak sobie, tak, że to będzie dla argumentu równego trzydzieści sześć, czyli dla x. No to sprawdźmy to. sześć do potęgi szóstej według nich ma nam dać trzydzieści sześć. No wiemy dobrze, że jest to nieprawda, bo nie sześć do szóstej, tylko sześć do drugiej było nam, dałoby nam taką wartość. Czyli pierwsze wiemy, że już jest fałszywe. No i mamy drugie. Funkcja f jest rosnąca. Tu generalnie można sobie na przykład wyznaczyć z dwa punkty na tym wykresie, żeby zobaczyć, czy jest to prawda. Jeżeli ktoś nie pamięta, jak mniej więcej to wyglądają te wartości. No to tak, weźmy sobie tak. Czyli weźmy sobie x równy jeden. Czyli, czyli weźmy sobie dla x równego jedynki, jaką będziemy mieli wartość. Czyli co? Musimy sobie przypomnieć, ile to jest logarytm o podstawie sześciu z jedynki. Czyli innymi słowy, jaką potęgę musimy dać przy szóstce, żeby nam wyszła jedynka? Odpowiedź jest dość, myślę, mam nadzieję znana, jeżeli nie, to sobie teraz powiemy, że jest to konkretnie zero, ponieważ zawsze cokolwiek damy do potęgi zero, wynik będzie jeden. Czyli tak naprawdę możemy wprost powiedzieć, że w jedynce mamy miejsce zerowe w funkcjach logarytmicznych. Potem sobie już powiedzieliśmy, że Na przykład, jeżeli chcemy, powiedzmy sobie, załóżmy, że tu gdzieś mamy szóstkę, to żeby szóstka do jakiej potęgi da nam szóstkę? No da nam jedynkę, czyli jeżeli tu by było jeden, to tutaj będzie jeden. Dalej, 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 bardzo tutaj gdzieś przy trzydziestce szóstce będziemy mieli dwójkę. Czyli no widzimy, że ta funkcja powoli, jak powoli, ale nam rośnie. Tutaj natomiast funkcje logarytmiczne idą tak, że one tu schodzą, ale tu nigdy nie mogą zera osiągnąć, ponieważ im mniejszy ułamek, czyli potęga ułamkowa, tym coraz mniejsze wartości tu. Więc drugie jest prawdziwe. No i tak mamy rozwiązane zadanie.